Tomek opowie o tym, jak spotkał Boga i jak doświadczał Go później przez kolejne lata. A jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się o jego służbie, to oglądnij 3 poprzednie odcinki. Na początku zobaczysz wstęp, który powtarza się za każdym razem, więc niech cię nie zmyli, że ten odcinek już oglądałeś. To po to, żeby wprowadzić w temat, kim jest Tomek i na czym polega jego służba. Zapraszam. Dużo się mówi o ludziach, którzy zostali wykorzystani przez księży. Czasami jednak mam wrażenie, że mówi się o tym dlatego, żeby zrobić tanią sensację, a nie dlatego, żeby realnie pomóc tym ludziom. Dlatego zaprosiłem gościa. Jest psychoterapeutą, który między innymi pomaga osobom skrzywdzonym. Natomiast jest też księdzem katolickim. Tomasz Matyjaszczyk razem ze swoją fundacją Składak pomaga właśnie takim osobom. I o tym opowie w dzisiejszym wywiadzie.
No dobra, wracając do mojej przygody z Bogiem. Zaczynało się tak dosyć klasycznie chyba, jak w polskiej rzeczywistości, jakoś tradycyjnie związanej też z chrześcijaństwem, że pierwsze jakieś modlitwy to były modlitwy, których uczyli mnie rodzice. Pierwszą Biblię dostałem od swojej siostry. Zacząłem ją czytać w jakiejś grupie nastolatków. Zacząłem odkrywać, że to, co tam jest napisane, jest dużo mądrzejsze niż mi się wydawało i dużo ciekawsze i takie jakoś pociągające. I jako nastolatek miałem taki moment jakby poszukiwania tego, co w ogóle ze swoim życiem zrobić i o co w tym życiu tak naprawdę chodzi. No i był taki moment, kiedy miałem poczucie, już wiem, to znaczy zakochałem się. Była piękna jakaś ona.
Czy zakochać się nie w Bogu, tylko w jakiejś dziewczynie?
Nie, dziewczynie, tak. Mam nadzieję, że tego nie będzie oglądać, bo po prostu złapie się za głowę i pomyśli sobie, ale żenujący ty po 30 latach to opowiada. No ale tak było. No. Miałem wrażenie, że w końcu wiem, po co żyję. Że w ogóle wow, no to jest to. Po prostu czuć się kochanym i mieć poczucie, że jest się dla kogoś ważnym. Jest takie poczucie, że kurka, skrzydła ci rosną, nie? Że nagle szara rzeczywistość staje się kolorowa i w ogóle chce ci się żyć. Nie? To taki był moment, tylko że trwał tylko kilka miesięcy, po których był zjazd jakiś taki, no, bo dziewczyna mi powiedziała, że nic z tego nie będzie. I to był pierwszy moment, kiedy po tym zaraz wydarzeniu doświadczyłem spotkania z Bogiem. To znaczy, co się stało. Z całym swoim połamaniem emocjonalnym, z całą swoją złością, z całym swoim pogubieniem.
Nie mogąc spać którąś tam noc z rzędu, zacząłem wyrzucać przed Bogiem ten mój żal. No i miałem pierwszy raz takie poczucie, że to nie pada w próżnię. W sensie, że ktoś to słyszy. I to nie jakiś ktoś gdzieś daleko za górami, za lasami, tylko to mogę porównać do sytuacji, w której jesteś w jakimś pomieszczeniu i do tego pomieszczenia ktoś wchodzi. Możesz go nie widzieć, nie słyszeć, nie czuć w sensie zapachu, ale masz poczucie, że ktoś tu jeszcze jest. No to było coś takiego, tylko połączone z taką ogromną pewnością, że jestem kochany i rozumiany z tym, co przeżywam. Więc to było jakieś takie pierwsze świadome spotkanie z Bogiem, że zobaczyłem, że to, o czym czytałem, w świadectwach innych ludzi słyszałem, że dla Pana Boga ja też jestem ważny i że do tej miłości będę mógł wracać. No i mówię, to już było ponad 30 lat temu. Wiele potem miałem takich momentów, rzeczywiście takich spotkań bardzo wyraźnych, bardzo osobistych z Panem Bogiem. To absolutnie nie był moment, kiedy zacząłem myśleć jakoś o kapłaństwie czy nie kapłaństwie. Byłem w trzeciej klasie szkoły średniej i zdałem do czwartej, bo to się działo 1 września i w okolicach, więc to jeszcze trochę potrwało. Ale jakby wiedziałem już, że chcę żyć z Bogiem i że niezależnie od tego, co by się w moim życiu wydarzyło, to mogę być pewny tego, że On mnie kocha. Tak to się zaczynało. Potem był taki moment jakoś otwarcia się na to, że On nie tylko, no właśnie, jest taką żywą, żywą miłością, ale że w tej miłości też jakoś obdarowuje, że jakoś wprowadza w taką zażyłość z sobą, że Pismo Święte to nie jest historia sprzed 2000 lat, ale no tak jak zacytowałem fragmenty z Pisma Świętego, które stały się żywe dla nas na tamtych rekolekcjach, potem wielokrotnie widziałem, że to się rzeczywiście tak dzieje. Był taki moment doświadczenia, które w kościele katolickim też, w nomenklaturze takiej ludzi związanych z ruchem charyzmatycznym nazywamy doświadczeniem chrztu w Duchu Świętym. Nie? Czyli taki moment poczucia, że jestem zanurzony w jakiejś rzeczywistości, która zupełnie mnie przerasta, ale jakoś otwiera mnie na Pana Boga. No a do bycia księdzem od tamtego momentu to jeszcze było kilkanaście lat potem jakichś swoich poszukiwań, jakichś swoich zmagań, pójścia do seminarium, odejścia z seminarium, trafienia do wspólnoty ewangelizacyjnej. Z taką pewnością, którą potem też wpisałem na swoim obrazku prymicyjnym, obietnicy Jezusa, który mówi: ja jestem światłością świata, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia.
To słowo przeczytałem na modlitwie wieczór przed końcem roku, kiedy byłem na trzecim roku już w seminarium. I jakby przeczytałem to z takim zatrzymaniem, że okej, czyli znaczy, że się pojawią jakieś ciemności. <laughs> Skoro Jezus mi mówi, że jak będę szedł za Nim, to nie będę chodził w ciemności, czyli to jest kluczem, to znaczy, że jakieś ciemności są na horyzoncie. No i następnego dnia rano, kiedy był dzień wyjazdu na wakacje, zobaczyłem krążącego między stołami wicerektora, który zapraszał kolejnych ludzi na spotkanie. No i wtedy rzuciłem do swoich kolegów, mnie też zaprosi. Zaczęli się śmiać, bo wydawało im się, że jestem w ogóle takim absolutnym pewniakiem i że mam bardzo dobre notowania. Okazało się, że nie. Że rzeczywiście dostałem roczny wtedy urlop. Wydłużyłem sobie o kolejnych lat 6. W jakimś takim, no trzymając się tego zdania, nie? Chcę iść za Jezusem i chcę zobaczyć, do czego On mnie jakoś będzie chciał zaprowadzić. No i przez kolejne doświadczenia można by powiedzieć, że to był taki czas odkrywania do tego, że Ewangelię dzisiaj da się głosić zrozumiałym językiem, że to może sprowadzić do tego, że w ludziach rodzi się pragnienie wiary, w związku z tym też można razem z nimi przez akt wiary zaprosić Boga do swojego życia i nagle okazuje się, że On przychodzi. No i to był taki moment, kiedy jakby dojrzewałem do tego, żeby odkryć, że no tak właśnie chcę żyć, nie? Że to jest moje życiowe powołanie. Czy będę księdzem, czy nie będę księdzem, chcę żyć głosząc Ewangelię, chcę żyć między ludźmi, którzy chcą też to robić. Jak się okaże, że będę mógł być w tym też księdzem, to super. Jak się okaże, że nie, to trudno. Wiem, po co żyję. Okazało się, że mogłem zostać tym księdzem. No i tak już żyję tym, będąc księdzem 19 rok. Nie?
Zbliża się jubileusz, ale powiedz też o tym, mówiłeś, wspominałeś o tym wcześniej, tak, o ruchu charyzmatycznym, tak, o doświadczaniu Boga, że dzisiaj jest żywy, o nadprzyrodzonych rzeczach.
Mhm. Mhm.
Jakbyś mógł się takimi kilkoma rzeczami podzielić, których doświadczyłeś, czy widziałeś, doświadczyłeś w czasie spotkań.
Mhm. Co dla mnie w ogóle fascynujące jest to jest w ogóle czas, w którym żyjemy, przy różnego rodzaju zastrzeżeniach, trudnościach i w ogóle, i w ogóle, ale żyjemy, pewnie katolików to szczególnie dotyczy, po raz pierwszy z takim papieżem, który powiedział to głośno i wprost, że bardzo prosi ludzi z ruchu charyzmatycznego, żeby doświadczeniem chrztu w Duchu Świętym podzielili się z całym Kościołem. Więc przestaje to być jakby jakieś hobby, na zasadzie, że jest sobie w ogóle oficjalny prąd pobożności, a tu jakieś hobby dla takich, którzy lubią takie dziwne rzeczy. A staje się to jakieś takie odkrycie, że to jest powszechna potrzeba. Wracając do mojego doświadczenia, Ono nie było takie bardzo klasyczne. W sensie znam takich ludzi, w których wszystko się wydarzyło w jednym momencie. U mnie się to działo w różnych momentach. Nie? Doświadczenie miłości Boga jest związane bardzo mocno z takim właśnie doświadczeniem chrztu w Duchu Świętym. To był dla mnie jakiś początek drogi. Nie? Ta pewność, że Bóg jest, że jest blisko, że mnie kocha. Nie? Potem był taki moment, kiedy przeżywałem takie kilkudniowe rekolekcje nazywane seminariami Nowego Życia, czy szkołą modlitwy, różnie, różnie to bywa nazywane. I te rekolekcje kończyły się taką modlitwą właśnie o takie nowe napełnienie Duchem Świętym, nie? O chrzest Duchu Świętym. I miałem takie poczucie, jak wchodziłem w to, że w moim przypadku to będzie się musiało dziać tak, że po prostu będą mi się palić włosy, że będzie po prostu wiatr i trzęsienie ziemi, bo tak przecież jest napisane w Dziejach Apostolskich. Jak to się wszystko nie wydarzy, to generalnie nieważne, to po prostu szukam dalej. Nie? Nie wydarzyło się. Więc w pierwszym momencie miałem takie poczucie rozczarowania. Nic się nie pali. Ale kiedy w tym rozczarowaniu szedłem sobie gdzieś ulicą, to zorientowałem się, że robię coś, czego nigdy wcześniej nie robiłem. To znaczy wydaję z siebie jakieś dziwaczne dźwięki, których nie mogę przestać z siebie wydawać. Dają mi jakiś rodzaj fascynacji, takiej ciekawości, takiej dobrze mi z tym, nie chcę przestać tego robić. Trwało to jakiś czas. Nie? Z perspektywy czasu umiem to nazwać, że to zaczynałem się modlić językami wtedy po prostu. Więc to był jakiś efekt tamtej modlitwy. Ale potem właśnie w kolejnych etapach jakby Pan Bóg pokazywał, że z jednej strony chce tej bliskości takiej dla mnie samego, przeżywanej miłości Jego w swoim życiu, odkrywania, że Jego słowo jest ciągle aktualne, ale z drugiej strony to też jest związane z wyposażeniem do służby innym ludziom, do pomagania innym ludziom, do kochania ich Jego miłością po prostu. I tak najprościej mogę powiedzieć, że to, co widzę, że mi Pan Bóg dał, bo to absolutnie jest jakąś zmianą mnie. Ja kiedyś byłem strasznie lękliwym człowiekiem. Nie? Ja się generalnie bałem ludzi. Ja miałem takie relacje z ludźmi strasznie zdystansowane. Nie? Dzisiaj moją główną pracą jest to, że w zasadzie spotykam się z jednym człowiekiem jeden na jeden. Godziny w tygodniu na tym spędzam. Więc to jest jakiś taki rodzaj wrażliwości, którą Pan Bóg dał, na pewno. Wyjście z własnych lęków i jakaś zdolność spotkania z drugim człowiekiem. No ale też to się wiąże z czasami takimi rzeczami, no bo to się da też wytłumaczyć w naturalny sposób, nie? Że człowiek takich rzeczy się może nauczyć, może się socjalizować i tak dalej, nie? Natomiast to się też czasami wiąże z takimi rzeczami, do których po ludzku nie wytłumaczę, nie? Z jakąś taką pewnością, że Pan Bóg jakoś zaprasza do czegoś konkretnego. No i to się dzieje. No.
Kiedyś modliliśmy się za kobietę, która przyszła do nas z zaćmą na oku. I to było takie z jednej strony piękne, a z drugiej strony uśmiecham się do tej historii, bo przyszła i taka babula, ja nie wiem, czy ona jeszcze dzisiaj żyje. Jest duże prawdopodobieństwo, że nie, bo była to starsza kobieta. To już było parę lat temu. Przyszła i mówi, że no tak, no, to ją boli, tamto ją boli w ogóle i w ogóle. No i w dodatku w ostatnim czasie straciła wzrok, bo jakaś taka zaćma jej w ogóle się na oku pojawiła. I tak naprawdę nawet nie chodzi o to, że nie widzi, bo co ona tam ma jeszcze oglądać, że ta zaćma taka brzydka jest. I żebyśmy się pomodlili, żeby Pan Bóg tę zaćmę zabrał. Nie posłuchaliśmy jej. Modliliśmy się, żeby Pan Bóg jej przywrócił wzrok. No i zaczęła widzieć przy nas, nie? No i wiem, że nie zrobiliśmy tego własną mocą, ani w żaden sposób to nie jest wynikiem naszej wyjątkowości, tylko właśnie otwarcia na to Jego obdarowanie. U niektórych ludzi ma ono taki charakter jakby stałej posługi w takim stylu. No od paru miesięcy gdzieś widzę, że Pan Bóg też zaprosił mnie kawałek dalej w takim otwieraniu się na Jego działanie też w tej przestrzeni. No w czasie wakacji też uzdrowił mnie. Byłem na dużym spotkaniu modlitewnym. Chwała Mu. Polecam, w tym roku też się odbędzie, więc w ogóle szukajcie i jedźcie, warto. Kilka godzin w zasadzie muzyki uwielbienia i uwielbienia Pana Boga. W zeszłym roku było na tym 30 tysięcy ludzi. No i modlitwa, gdzie nie modliłem się za siebie, modliłem się w tym czasie za kogoś innego, a po czasie się zorientowałem, że kolano, które miałem nadwyrężone po nartach i ten ból trwał już parę lat, że po prostu przestało mnie boleć. Od tego czasu jeździłem znowu na nartach, byłem w górach skalistych, łaziłem po takich wysokościach, po których wcześniej nie łaziłem, no ból nie wrócił. Nie? To tak.
Dzięki. Powiedz, jeżeli słuchają nas osoby, które weszły na ten film, załóżmy, z ciekawości, bo przyciągnął ich temat, dosłuchały do tego momentu, to szacun w ogóle, <laughs> jeżeli do tego momentu dosłuchaliście.
Mhm. No tak, bo mam świadomość, że ton mógł być mocno przygnębiający, no ale wiecie, no trudno robić komedię z takich rzeczy, nie?
Mhm. Natomiast co byś powiedział ludziom, którzy mówią, okej, Bóg to nie do końca moja bajka. Co byś im powiedział, jak można szukać Boga, jak można... Parę takich wskazówek, które mogą im pomóc, żeby tego Boga poznać.
Mhm.
Okej. Do głowy mi przychodzi kilka, ale to sprowadzę to do dwóch. Po pierwsze, jeśli słuchasz tej historii i dochodzisz w tym miejscu do punktu Bóg to nie moja bajka, to najprawdopodobniej nie do końca jest to prawda, bo już dawno byś tej historii nie słuchał. Więc słuchaj takich historii, w których ktoś opowiada, że spotkał Boga i że ten Bóg coś w jego życiu zrobił, żeby to budziło coraz bardziej to twoje pragnienie. Żebyś w tych różnych historiach mógł zobaczyć, z jak różnymi sytuacjami Bóg sobie potrafi poradzić i do jak różnych ludzi Pan Bóg potrafi dotrzeć. To znaczy, że potrafi też dotrzeć do ciebie. Czasami może się to zacząć od zwykłego Boże, jak tak jest, to mnie przekonaj. Pokaż mi, kim jesteś tak naprawdę. No i w ten sposób doszedłem do drugiego punktu, czyli druga rzecz, nawet jeżeli wydaje ci się, że Bóg to nie twoja bajka, to spróbuj pomodlić się modlitwą, którą mój znajomy ksiądz nazwał kiedyś modlitwą niewierzącego. Nie? To znaczy, Panie Boże, nie wierzę, że jesteś, ale jak jesteś, to mnie przekonaj, że jesteś. No, można byłoby opowiadać kolejne godziny o tym, co się może zadziać, <laughs> kiedy człowiek nieopatrznie taką modlitwę odmówi. <laughs> Rekolekcje szkolne lata temu to takie nawiązanie. No ja tam tylko grałem na perkusji w czasie tych rekolekcji, więc generalnie tak patrzyłem z coraz większym zdziwieniem na to, co wyczynia mój kolega. Rafał, pozdrawiam, jak słuchasz. I potem po tych rekolekcjach uczyłem w tej szkole religii. Zapytałem swoich uczniów, jak oni to w ogóle wszystko przeżyli. I jeden z nich napisał: nie wiem, czy wierzę w Pana Boga, ale w Ducha Świętego to na pewno. Musiałbym być idiotą, żebym w Niego teraz nie wierzył. Nie? <laughs> Więc do poukładania w głowie coś tam jeszcze było, ale doświadczenie było bardzo mocno przekonujące. Nie? Więc Pana Boga da się doświadczyć. Pana Boga da się spróbować. Pana Boga da się poznać. I tego ci życzę.
Dzięki. Kończymy wywiad, chyba że chcesz coś dopowiedzieć, coś czego nie mówiłem.
Nie, jak myślisz, że tyle wystarczy, to wystarczy.
Tak myślę. Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję za oglądnięcie tego wywiadu. Jeżeli zainteresowała Cię służba Tomka, to obejrzyj poprzednie nagrania, a jeżeli potrzebujesz pomocy, którą służy Tomek i jego fundacja Składak, to w pierwszym podpiętym komentarzu masz do nich namiary. A ja ze swojej strony zapraszam Cię, jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku pod nagraniem.